No ja tak naprawdę do każdego meczu podchodzę tak samo, z tą samą jakby motywacją. Nikogo jakby no nie lekceważę, bo każdy daje z siebie wszystko. Cieszę się bardzo, że jestem w finale, bo wróciłam, bo rok temu na Mistrzostwach Polski nie mogłam zagrać przez kontuzję. Dlatego cieszę się, że mogłam wrócić na te dobre tory. No i mam nadzieję, że jutro w finale będzie w porządku z moją grą.
To w ogóle mój pierwszy medal jest w singlach na Mistrzostwach Polski. Ja jakby nadal w to nie dowierzam.
Co było najtrudniejsze w tym półfinale?
No na pewno te kwestie mentalne, ale dużym wsparciem był mój trener, no mój tata też. Również trener Dołhan. No ale wytrzymałam, tak? To w końcówce tak naprawdę to było ciężkie dla nas obu, dla mnie i dla Gabrysi. No ale tym razem dla mnie szczęście sprzyjało. No idę na żywioł, tak? To jest mój pierwszy finał, więc mimo że nie nastawiam się, no to będę walczyła o każdą lotkę i no idę na ten mecz, żeby wygrać, tak jak na każdy inny.
Po tym półfinale.
Wrażenia? <laughs> Bardzo dobre. Co prawda nie gramy debla na co dzień, ale gra się w miarę klei. Pozytywnie.
Zgranie deblowe było ciężkie, bo oni dobrze się odnajdywali. My tak naprawdę trochę się gubiliśmy, ale wyszliśmy z tego zwycięsko.
W finale jeszcze nie wiemy nawet na kogo.
Zobaczymy. Tak.
Ale miejmy nadzieję, że dobrze. Znaczy, na co dzień nie gramy debla, ale to chyba trzeci rok teraz leci. Na Mistrzostwach Polski gramy, więc to nie jest tak, że to jest coś nowego. Tak ciągniemy, tylko że bez treningu.
Trzeba sobie przypomnieć
Tak, po prostu trzeba sobie przypomnieć.
Do finału zagram na swojego kolegę. Tak naprawdę tam, gdzie trenujemy, więc dobrze się znamy, także myślę, że to będzie na pewno dobry mecz.
Jakieś trudności w tym turnieju, w dojściu do finału, czy nie?
Nie, na razie nie, ale każdy mecz traktuję no, poważnie, także nie poddaję się w każdym meczu, daję z siebie wszystko.
Okej.
No, przed chwilą skończyliśmy półfinał w grze deblowej. Graliśmy na Janka Wilczaka i Bartosza Butkusa. Zacięty pojedynek, oczywiście dla nas. W trzecim secie skończyliśmy 22-20. I co? No zadowoleni z meczu, zadowoleni ze wszystkiego praktycznie, tak. Jutro czeka nas finał, więc tam też trzeba będzie pokazać, na co nas stać.
Dokładnie. Jedyne, co ja mogę powiedzieć, na pewno ten mecz był wyrównany na noże. Niewątpliwie predyspozycja Dawida naprawdę w dzisiejszym meczu to nic tylko klaskać. Uważam, że zagraliśmy dobrze, aczkolwiek jedyne, co mogę powiedzieć, to uważam, że to nie wszystko, co już pokazaliśmy z naszych umiejętności, więc liczymy, że jutro będzie jeszcze lepszy mecz.
Ja mam nadzieję szczerze, że co? Głowa na złoto, nic innego nie przyjmujemy. Gramy swoje i idziemy po swoje.
Tak, jeszcze chciałbym cię zapytać o single.
Czy singla? Co u mnie w singla, tak? No u mnie w singla, niestety co ja powiem. Janek ze mną wygrał, dzisiaj lepsza dyspozycja i tak dalej, naprawdę dobry mecz zagrał. Niewątpliwie ja też nie zagrałem może najlepiej mecz życia, aczkolwiek naprawdę trzeba przyznać Jankowi, że dobry mecz zagrał. I co, udało się w debla zrewanżować, tak, więc przynajmniej coś odhaczonego.
Na pewno bojowe. Chciałbym powtórzyć ubiegłoroczny medal złoty w młodzieżowcach. Oczywiście zobaczymy. Na razie chłopaki grają z nami. Mam nadzieję, że będą grali jak najdłużej, żeby jutro mieli mniej siły oczywiście. Ale zobaczymy. Pozytywne nastawienie i będziemy walczyć. Gdzieś tam błądziłem. Nie byłem na korcie, troszeczkę poza nim, ale najważniejsze, że się odbudowałem i wróciłem do meczu.
A półfinał? Coś szczególnego czy nie?
Kurczę, dużo masa błędów, prostych, prostych błędów, które no, sprawiały, że lekkie zdenerwowanie wkraczało w moje myśli i tak szukałem jakiegoś rozwiązania, ale wydaje mi się, że po prostu musiałem utrzymać lotkę i to wystarczyło. Ale no jednak ważne, że wygrany.
A z kim chciałbyś grać w finale?
Z obojga chłopakami oczywiście, bo trenujemy razem. Myślę, że jesteśmy na równym poziomie i wydaje mi się, że to nie ma znaczenia. Wygra po prostu lepszy.
Myślę, że teraz mecz z Mikołajem to był tak psychicznie troszkę najcięższy dla mnie mecz, bo jednak taki największy mój rywal, bym powiedział, ale jak najbardziej pozytywnie i jak najwięcej emocji dać i pozytywny mecz do oglądania dla kibiców. Nie będę zdradzał, bo Łukasz pewnie będzie oglądał. Też jest, jak trenujemy wszyscy razem, więc wiemy, kto co ma dobre, kto co ma słabe, więc nie musimy nawet tego zdradzać, wszyscy to wiemy. Ja powiem 2-0 dla mnie.